Nasz przyjaciel Rafał stwierdził ostatnio, że zaczęło na świecie brakować kolorów. Nie ma już ładnych kolorowych rzeczy, nie ma samochodów, które były kiedyś kolorowe, są tylko białe, czarne, srebrne. Nie ma już tej palety barw, którą kiedyś nam oferowano. Dlatego stwierdziliśmy, że dzisiaj dodamy trochę koloru do naszego programu i wybraliśmy sprzęty, które nie są ani białe, ani czarne, ani zwłaszcza srebrne. Zapraszamy. Witamy wszystkich miłośników starego audio.
Na naszym kanale AudioAZ. Zapraszam również na naszą stronę internetową wehikul-czasu.com oraz dziękujemy bardzo za subskrypcję i oglądanie naszych filmów.
Tak jak wspomniałem na początku, dzisiaj postanowiliśmy pokazać coś, co nie jest ani czarne, ani białe, ani srebrne, czyli trzy najpopularniejsze kolory, jeżeli chodzi o bomboksy.
Dzisiaj pomalowaliśmy świat na czerwono.
Tak, dzisiaj pomalowaliśmy ten świat w barwy, które tutaj, no, poszukaliśmy tych sprzętów w naszym muzeum, wszystkich w jednym kolorze, jaki się udało znaleźć. No, są to egzemplarze i trochę większe, no i takie, które można by powiedzieć, no, można by zmieścić do damskiej torebki.
Tak, tak, <laughs> dokładnie. Tym bardziej, że teraz raczej są w modzie takie dosyć duże torebki, <laughs> więc dobrze tutaj trafna uwaga.
Torebki. No, tych na pewno nikt na ramieniu, zwłaszcza jakiś tam czarnoskóry pan na pewno nie nosił, bo no, jest to zbyt małe. No, ale mam nadzieję, że będą Wam się one również podobać, bo są naprawdę bardzo ciekawe. No, a historia samego magnetofonu sięga lat 60., prawda?
Tak, aczkolwiek już różne formy przenośnych radiotelefonów pojawiały się w późnych latach 30. XX wieku.
Radiotelefonów?
Radiotelefonów, tak.
A dlaczego to się nazywało radiotelefon?
Ponieważ można było odbierać radio.
Aha.
A radioodbiorniki tak zwane.
Aha.
I przenośne, przenośne, niewielkie przenośne. Dlatego tutaj taka historia. A pierwszy taki radiomagnetofon, na którym później były wzorowane bombaksy, to pojawił się w 1966 roku, został stworzony oczywiście przez firmę Philips, która również stworzyła, jak wcześniej wspominaliśmy w programach, kasetę kompaktową. I było to po raz pierwszy urządzenie, które zawierało magnetofon na który można było nagrywać z radia. I to było właśnie takim nowym trendem.
Tak. No słowo boombox czy ghetto blaster to już są oczywiście nazwy pochodzące ze Stanów Zjednoczonych.
Tak, to już lata 70., kiedy te urządzenia zawitały do Stanów Zjednoczonych, no i bardzo wtopiły się w kulturę miejską, w szczególności tych dużych miast amerykańskich. Aczkolwiek no, te boomboxy kojarzą się głównie z młodzieżą właśnie czarnoskórą czy latynoską.
No i rozwój muzyki hip-hopu, prawda?
Tak, ponieważ to kluczową rolę odegrał boombox, jeśli chodzi o rozwój hip-hopu. Oczywiście te bitwy tych różnych zespołów hip-hopowych przy użyciu właśnie boomboxa i tak dalej. Zresztą boomboxy pojawiały się w latach 80., 90. i nawet 2000. Pojawiały się w różnych filmach, teledyskach.
Tak, tak. No prezentowaliśmy tutaj już z teledysku Madonny, George'a Michaela.
Tak, Lady Gaga, filmy takie jak Fame, bazujące właśnie na tym hip-hopie, na tańcu, tak?
Tak.
To też wykorzystywały boomboxy nawet już w 2000, to był chyba 2008 rok, Dolce Gabbana zaprezentowała torbę damską, gdzie ona była w kształcie właśnie boomboxa. Tam były zamontowane w tej torbie głośniki i można było podłączyć smartfona, no i wtedy mieliśmy też muzykę z torby <laughs> wypływającą.
Grającą torbę.
Taka dosyć popularna i wtedy no troszeczkę ten rynek tak jakby ożywiło, tak.
Ożywiło. No właśnie, a teraz może przejdziemy troszeczkę do prezentacji.
Tak, jeszcze chciałam wspomnieć, że właśnie w tym samym czasie mniej więcej, kiedy Philips zaprezentował swój radiomagnetofon, zaczęła pracować nad produkcją i usprawnianiem magnetofonów, tych radiomagnetofonów Japonia. Oczywiście były to bardziej innowacyjne sprzęty z lepszą jakością dźwięku, lepszą technologią. Oczywiście zaraz firmy takie jak Sony, Panasonic, General Electric czy Marantz zaczynały usprawniać te urządzenia.
No, niektóre tutaj firmy mamy, jakby, które reprezentują ten trend właśnie. No, za chwileczkę zobaczycie je z bliska. A więc witajcie w świecie czerwonych bomboksów. Trzeba przyznać, że czerwony kolor bardzo do nich pasuje. Nie można powiedzieć, że czerwone bomboksy nie są w jakiś sposób ładne, bo moim zdaniem są prześliczne. Ten czerwony kolor, taki żywy czerwony kolor, naprawdę do nich pasuje. Tutaj mamy Sanyo, malutkie, z zegareczkiem.
Z podstawowymi funkcjami tutaj oczywiście nikt nie tworzył jakichś wielkich technologii, żeby można było powiedzieć, że wow, mamy tutaj wyszukiwarki piosenek, Dolby i inne cuda. Oczywiście tak to nie było. To było takie radyjko przenośne, które chyba można było najlepiej wziąć ze sobą na plażę. Zasilane na 9 V, tu nawet nie ma transformatora w środku, ale bardzo, bardzo ładny bomboksik. Drugi to można powiedzieć jego braciszek, bo mamy tutaj również firmę Sanyo. Choć bardzo do siebie podobne z zewnątrz, no troszeczkę się od siebie różnią. Mamy trochę inną kieszeń. Zegarek jest tutaj również. Tu mamy już taki trochę wypasiony model, bo wstawiono nam tutaj licznik, czyli poszli krok dalej. No, te funkcje w panelu górnym są identyczne, można było powiedzieć, jak w tamtym magnetofonie, czyli żadnych wielkich filozofii tutaj nie ma. Jest również zasilany na 9 V i jest również w pięknym czerwonym kolorze. Można było powiedzieć, że taka trochę jak straż pożarna. Następne modele to już tutaj mamy naszą jedną z ulubionych naszych firm, markę Sharp. Przepięknie zrobione w tym czerwonym kolorze, połączony tutaj ten chrom, ta listwa tutaj u góry. No, urządzenie jest naprawdę piękne. Nie wiem, czy to oddaje oczywiście nasz film, ale ja jak na niego patrzę, ten model QT12 jest to, jeżeli by kogoś to interesowało. No jest przepięknym egzemplarzem, jeżeli chodzi o wykonanie. Oczywiście funkcje mamy też podstawowe. Antenka też jest tutaj cała, bardzo ładna. Model, który no, mi się chyba z tych wszystkich podoba prawie że najbardziej. Dalej mamy kolejnego braciszka, tym razem Sharpa. Model trochę wyższy, QT27. Te dwa ostatnie, które opisuję, już są zasilane napięciem 220 V bezpośrednio z sieci, także są już trochę cięższe. No tutaj firma trochę dodała czerni też do tego srebrnego i czerwonego koloru.
Co oczywiście też dodało mu trochę takiej klasy, można powiedzieć. No tutaj jest napisane, że to jest dwudrożny, czterogłośnikowy sprzęt. No nie wiem, czy to jest dwudrożne, ale sprzęt jest również bardzo, bardzo ładny. Teraz przejdziemy może do sprzętów, które już będziemy prezentować, jak grają. Tu jest coś naprawdę bardzo fajnego. To jest Sanyo, jeden z moich ulubionych i producentów, i oczywiście magnetofonów, bo ma głośniki i u góry. Zobaczcie. No i oczywiście z przodu. Bardzo ładny sprzęt. Ten wskaźnik diodowy tutaj, no naprawdę bardzo ładnie wygląda. Mamy tutaj dużo chromu. No i skala jest, jak widać tutaj, po skosie. Nie jest prosta, lecz po skosie, więc też wygląda bardzo ładnie. I powiem Wam, że on naprawdę pięknie gra. Na tych głośniczkach jest to zupełnie inny dźwięk niż te pozostałe bomboksy by miały, bo naprawdę poprzez zastosowanie tych górnych głośników dodało to, trzeba przyznać, Na pewno mu efekt dźwiękowy na pewno jest lepszy. Co prawda też jest zasilany na 9 V z zewnętrznego zasilacza, ale sprzęt jest naprawdę ciężki. W porównaniu z poprzednimi tutaj, to ten naprawdę, być może też to, że zastosowany mechanizm tutaj już, to już jest soft touch, jest naprawdę na miękkim zawieszeniu. Ma tutaj już szukanie piosenek, o czym nie powinienem zapomnieć, że tutaj już mamy troszeczkę technologii w tym urządzeniu na pewno dodane. Także piękny, piękny, czerwony boombox. I ostatni nasz czerwony przyjaciel. Jest to firma Hitachi P6 model. O, tam się tu muzyczka włączyła od razu na maksa. Cofniemy może. O. Również bardzo ładny kolor, aczkolwiek ten już nie jest może tak ostry, tak rażący, rzekłbym, jak te poprzednie urządzenia. Urządzenie nie jest zbyt skomplikowane, jak zresztą widać. Mamy tylko radyjko. No, może tutaj dodano programację stacji. Tutaj klapki niestety nie było w nim. Także możemy sobie radio zaprogramować dodatkowo, ale poza tym żadnych dodatkowych funkcji absolutnie nie ma nic. Co nie znaczy, że nie wygląda bardzo ładnie. Jednak ten czerwony kolor z chromem bardzo ładnie się zgrywa. No i nawet tutaj ten napis, który zrobili taki lekko też jakby metaliczny, również bardzo ładnie na nim wygląda. Czasami żałuję, że nie robiono większych sprzętów w takich różnych kolorach, tylko zawsze był czarny i srebrny, bo Świat jest jednak stworzony z wielu kolorów i te kolory dodają zawsze radości w naszym życiu. Do tej pory staraliśmy się prezentować najróżniejszego rodzaju wynalazki, duże urządzenia, takie, które no naprawdę czasami sprawiały wrażenie wow. No a tym razem chcieliśmy pokazać coś, co by było wow, bo jest kolorowe.
Tak, taka troszeczkę odmiana, <laughs> powiedzmy.
Oczywiście są to miniaturki bomboksów, nie są to prawdziwe rasowe bomboksy, ale no, mają te, powiedzmy, predyspozycje do tego, bo również bardzo ładnie grają. No i cieszą nasze oczy właśnie chyba tym kolorem. Że
Dokładnie, ja tutaj jeszcze znalazłam też kolor czerwony, ale tym razem już nie miniaturka Boomboxa, tylko mamy Walkmana, który pojawił się w 1979 roku i troszeczkę namieszał, wyparł troszeczkę te boomboxy.
tak, tak. Namieszał. Tak. I też.
Lata 90. to punkt zwrotny, jeśli chodzi o naszych dzisiejszych gości.
No a ten model zresztą to jest typowo nasz peweksowski model. Jeden z najlepszych, najfajniejszych Walkmanów. No ale to zapraszamy oczywiście na odcinek o Walkmanach. Jest bardzo długi. Bardzo dużo Walkmanów prezentujemy tam. Także dla zainteresowanych tymi małymi urządzeniami oczywiście odsyłamy do poprzednich odcinków.
Widzę, że Sanyo tutaj gustowało w kolorze czerwonym.
Tak. Tak. Sanyo w ogóle dużo ciekawych urządzeń robiło. No tutaj było reprezentowane raz, dwa, trzy razy, tak?
3 razy, tak.
Trzy, dwa razy Sharp i raz Hitachi. No z kolorowych to chyba mamy jeszcze jakieś polskie radyjko, które jest zielone.
Tak.
Nie, mamy też, tak.
Dokładnie.
No, będzie na pewno pokazywane przy polskich radyjkach. No a tak dzisiaj taki odcinek troszeczkę bardziej luźniejszy, żeby przygotować się znowu do tych ciężkich kalibrów, które będziemy szykować do następnych odcinków. Dziękujemy za oglądanie naszego kanału, za subskrypcję. Zapraszamy na naszą stronę wehikul-czasu.com i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Do widzenia.